Okej. Jak to, Tomek, się nazywa?
Musisz zapytać mojego trenera. On ci odpowie dokładnie.
Okej.
Ja, ja tylko ćwiczę i używam tego.
Ale powiedz, jesteś zadowolony z tego patentu?
No, sam próbowałeś, jakie są z tego
No jest, jest ciężko, jest ciężko.
bardzo ciężko. Także na pewno nie jest to złe, na pewno z pożytkiem dla nas, no bo barki pracują bardzo mocno.
Po piętnastu sekundach już naprawdę czuć ciężar tego.
A jak zrobisz dwie, trzy rundy,
Okej. To już masz dosyć.
to wtedy już wiesz, że po prostu ręce twoje ważą, nie wiem, pół tony.
Pół tony, dokładnie. Super. Roger, what is the name of, of the <laughs> machine?
It's a Burn Machine.
Burn Machine? Okay.
Burn Machine dot com.
burn machine dot com.
Yep.
Słyszycie? Wszyscy sympatycy boksu i nowi bokserzy, którzy poszukują nowego patentu. Roger powiedział Burn Machine. Thank you.
And tell, tell the people, if they call, tell the girl to mention my name.
Of course.
And uh, they'll like it. It's a good machine.
Thank you so much.